W tak zwanym pierwszym opisie stworzenia w szóstym dniu padają bardzo ważne słowa, słowa, które wypowiada sam Pan Bóg przed stworzeniem człowieka. Pan Bóg, który mówi sam do siebie, mówi: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam, na nasze podobieństwo. Niech panuje. To pytanie, które jest bardzo ważne, ważne z punktu widzenia żydowskiego, z punktu widzenia chrześcijańskiego. Żydzi w różny sposób próbują na to pytanie odpowiedzieć, no bo jak Pan Bóg mówi, może mówić uczyńmy, Bóg, który jest jeden, Bóg, który, obok którego nie ma nikogo, do kogo zwraca się, kto jest na tym samym poziomie co On, kto jest partnerem tego dialogu, który Pan Bóg tutaj rozpoczyna. Wyjaśnienia są następujące. Jedne z, jest ich wiele, że jest to użyte takie sformułowanie, które się nazywa pluralis majestatis, czyli coś na wzór królów średniowiecznych, papieży, którzy zawsze mówili w drugiej osobie liczby, w pierwszej osobie liczby mnogiej, my, my. Nawet jeśli papież mówi, to do naszych czasów właściwie dopiero Paweł szósty przestał używać tej formuły. Do tej pory było mówione my. My, papież któryś tam. To była formuła właśnie tego użycia pluralis majestatis, człowieka godnego, człowieka, który przemawiał w imieniu wielu, był odpowiedzialny za, za powierzonych sobie ludzi, narody. Z tym, że to jest słaba dosyć teoria, bo owszem, to jest przypisanie rzeczywistości, która jest później, w średniowieczu, ale to nie jest coś, co panuje w tym momencie, kiedy te słowa zostają w Biblii spisane. Owszem, że możemy w ten sposób patrzeć, dlaczego nie? Pan Bóg robi różne rzeczy w, w, w Piśmie Świętym. Pan Bóg nie jest przypisany do czasu.
W danym czasie może dane słowo być w ten sposób rozpatrywane, w ten sposób pojmowane, interpretowane. Ale raczej ta hipoteza nie przemawia. Druga hipoteza jest tak zwana pluralis deliberationis, czyli pewnego dialogu wewnętrznego, który ktoś prowadzi sam ze sobą. Człowiek mówi, mówi sam do siebie, jest jak gdyby ich dwóch, ja i, te, i ten drugi, z którym prowadzę wewnętrzny dialog, dialog, z którym się sprzeczam, nad którym się zastanawiam. Może być i tak, że to jest jakieś wewnętrzne życie Pana Boga tutaj opisane. Jest też taka teoria, którą bibliści wysnuli, że to jest taki cohortativus, to się nazywa pięknie, ale to jest taka, taka zachęta ze strony Pana Boga. Oczywiście to jest forma literacka, bo Pan Bóg w Biblii używa form, które my rozumiemy. To jest piękno, ale i ubóstwo języka, że ono nie potrafi opisać całej rzeczywistości Bożej. Jedynie na to zwraca uwagę, daje pewną perspektywę, ale, ale nie, nie wyczerpuje tematu. To jest to, o czym święty Tomasz pisał, że o Panu Bogu można mówić dwojako. Albo poprzez to, że mówi, że Bóg taki nie jest, Bóg nie jest zły, Bóg nie jest leniwy, Bóg nie jest złośliwy, Bóg nie jest pamiętliwy. Taki Bóg nie jest. A pozytywnie mówiąc o Panu Bogu, że, że trzeba mówić w stopniu najwyższym. Jeśli mówimy, że Bóg jest dobry, to mówimy, że Bóg jest najlepszy, jest jedynym dobrem, jest dobrem takim, ponad którego już nie ma dobra. To, o czym święta Katarzyna ze Sieny pięknie pisała w swoich poezjach. Ty dobro ponad wszelkie dobro, piękno ponad wszystkie piękno, Tyś najpiękniejszy. To jest sposób mówienia o Panu Bogu i tak Pan Bóg tutaj też może mówić w tym ludzkim języku, w tym sposobie wyrazu, który my używamy. Jest to ten cohortativus, czyli taki, taka forma, taki tryb zachęcający, że jest coś, co, co jest pokazane, że jest trudne, że jest wielkie, że jest czymś, czymś wymagającym jakiegoś szczególnego zaangażowania. I to jest to, że człowiek jak gdyby sam, sam siebie napędza, jeśli to jest człowiek, zróbmy to, muszę siebie przekonać, muszę siebie przezwyciężyć, muszę, muszę zrobić ten krok. I to oczywiście jest myśl i, i sposób działania człowieka, ale ten język ludzki, który przekładamy na Pana Boga, Pan Bóg w tym języku się też wyraża, że teraz ten języ- w tym języku też Pan Bóg mówi, że o czym teraz, teraz ta, ta cała forma yy, mówi? O tym, że, że Pan Bóg stwarzając człowieka stworzył rzecz wyjątkową, że yy, tak jak do, dotychczas stwarzał jedynie słowem, że, że mówił i ziemia wydała, tak tutaj Pan Bóg jak gdyby zatrzymuje się, yy, wzywa się, sam siebie, że teraz ten człowiek jest, to nie ziemia wydaje, to już to człowiek wychodzi z ręki samego Boga, że to jest ten, ten sposób wyrazu, ten tryb mówi o wielkości człowieka, że nad niczym innym Pan Bóg się nie zastanawiał w ten sposób, że do, do niczego innego nie, nie musiał się niejako przełamywać. Tutaj tak, to świadczy nie o słabości Pana Boga, żebyśmy to dobrze rozumieli, tylko o wielkości tego, co Pan Bóg stwarzał. To, to jest słowo, które, które jest do nas. Słowo, które mówi też o, o właśnie o naszej wielkości jako, jako e, człowieka. E, Pan Bóg stwarza człowieka i jest tu powiedziane, że e, mówi, uczyńmy tego człowieka, że, że Pan Bóg naradza się e, też do kogo może mówić. To są ciągle te, te tłumaczenia, które mogą być na, na poziomie e, jeszcze Starego Testamentu, na poziomie tego objawienia, e, które było dostępne ludowi izraelskiemu, że z kim się Pan Bóg naradza. Mógł Pan Bóg ten, ten sposób deliberacji, tej rozmowy e, prowadzić z kim? Pierwsza odpowiedź jest, że, że mówi do aniołów, mówi do e, dworu niebieskiego. On już istnieje. Stworzenie człowieka to już jest ostatni akt stwarzania. Wcześniej to mogą być dyskusje, kiedy został stworzony ten świat aniołów, według, według tej interpretacji żydowskiej był to drugi dzień. Ten drugi dzień, kiedy Pan Bóg stworzył aniołów i dlatego też przynajmniej Żydzi tak to tłumaczą, że dlaczego nie jest powiedziane w drugi dzień, że jest dobry, ponieważ Pan Bóg stworzył anioły, które się zbuntowały i dlatego to nie jest dobre.
Jest ta możliwość decyzji istot inteligentnych z tego wielkiego stworzenia, które Pan Bóg czynił, ale które się może też wobec Pana Boga zbuntować. Dlatego też to, na ile to będzie dobre, to będzie, będzie zależy od czynów, jakie stworzenie wejdzie. Ale tutaj jest ten, ten poziom, że Pan Bóg mógł mówić właśnie do, do aniołów, naradzać się z nimi. Według tej wykładni chrześcijańskiej to, to raczej jest pierwszy dzień, kiedy aniołowie zostali stworzeni, wtedy, kiedy zostały stworzone niebiosa. Pan Bóg stworzył niebo i ziemię. Nie mamy co do tego dokładnych namiarów. To nie jest napisane, to nie jest widocznie dla nas potrzebne w takim ścisłym zakresie, że teraz musimy wiedzieć, w którym dzień, w którym momencie zostały stworzone anioły. Na pewno zostały stworzone. To wiemy potem już z trzeciego rozdziału, kiedy występuje ten anioł zbuntowany, czyli demon. Tutaj jest, jest to jeszcze dla nas rzeczywistość zamknięta. Pan Bóg rozmawia. Mógł rozmawiać z, z aniołami, mógł też rozmawiać z ziemią. Ziemia jako, jako to miejsce, gdzie miał być stworzony człowiek, jako to środowisko, które miało człowieka przyjąć. To jest piękna myśl, że i myśl, która też częstokroć pojawia się potem w Biblii, kiedy słuchamy Księgi Powtórzonego Prawa, również ten zwrot jest użyty w Jeremiaszu, że Pan Bóg mówi: posłuchaj ziemio, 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 że Pan Bóg zwraca się do ziemi, ziemi jako, jako swojego stworzenia, jako mm, te, tego widowiska, tego teatru historii, które się, od, który się odbywa właśnie na tej arenie. Tutaj jest jak gdyby powiedziane, że to, co będzie się odbywać, to jest jeszcze przyszłość, jeszcze człowieka nie ma, a Pan Bóg już dialoguje z ziemią. Ale jest też takie tłumaczenie, które mówi, że Pan Bóg rozmawia z człowiekiem, z tym przyszłym człowiekiem. Uczyńmy człowieka. I tu już jest jak gdyby to uprzedzenie sytuacji, uprzedzenie akcji, że zanim człowiek się stał, zanim Pan Bóg go stworzył, już Pan Bóg zaczął z nim dialog. Pan Bóg, to co wyraża też nieustannie Słowo Boże, że Pan Bóg jest w tym dialogu z człowiekiem jako pierwszy, zanim człowiek się stał. Pan Bóg już, już do człowieka przemawiał, już o nim myślał, już, już go stwarzał w, w swoim wnętrzu.
I tutaj jest też ta możliwość, że Pan Bóg mówi do, do tego człowieka, że człowiek już przychodzi niejako na gotowe. To jest też to, co można przełożyć pięknie na nasze życie, że my wchodzimy w różne rzeczywistości, jesteśmy przeniesieni z jednego miejsca na drugie, nie wiem, musimy zmienić pracę, z takich, a nie innych powodów musimy zmienić środowisko życia, mieszkanie. Nie wiem, choćby jak teraz poprzez wojnę, że tylu ludzi, którzy, którzy zostało przepędzonych, przesiedlonych, tylu ludzi, którzy opuszczało ojczyznę z biedy. Ale Pan Bóg już przygotowywał to, to, to miejsce, gdzie, gdzie oni trafili, że to nie jest tak, że, że człowiek przychodzi do miejsca, gdzie Boga nie ma. Bóg jest pierwszy, tam gdzie człowiek się pojawia, Bóg, Bóg już na niego czeka. To jest jak gdyby ten obraz, który jest ukazany w świętym Janie w czwartym rozdziale, spotkanie Jezusa z Samarytanką. Ta Samarytanka przychodzi do studni, ale Jezus już tam jest, Jezus już na nią czeka. Wydaje się, że ona jest tą, która podejmuje inicjatywę, bądź wchodzi w pewną rutynę, bo codziennie przychodzi do tego źródła, żeby zaczerpnąć wody, ale napotyka na Chrystusa. Chrystus jest inicjatorem, Chrystus na nią czeka, Chrystus ją zagaduje. Tak jest nieustannie też w naszym życiu, że nam się może czasem wydawać, że to my coś robimy, że to my szukamy Pana Boga, że coś jest przypadkiem. W naszym przypadku to jest choćby zmiana naszego miejsca, nie wiem, przenosiny, które, które nas dotykają jako, jako zakonników, ale to może być też zmiana miejsca, jak mówię, rodziny całej. Cokolwiek się dzieje, Bóg jest, Bóg uprzedza tą, tą sytuację, Bóg na nas czeka. To są te różne sposoby tłumaczenia tego dialogu, który jest w, w Panu Bogu. I my do, dlaczego te, te tłumaczenia są też dla nas inspirujące, bo my możemy jak gdyby wejść na gotowe, że my, my jak gdyby chcemy się wsłuchać ten, w ten dialog wewnętrzny, który Pan Bóg prowadzi z sobą. Każda nasza modlitwa to jest przede wszystkim słuchanie. To nie, żeby zagadać Pana Boga, tylko właściwa modlitwa, modlitwa to jest właśnie otworzyć ucho na to, co Pan Bóg mówi, na ten dialog wewnętrzny Pana Boga, który Pan Bóg prowadzi. Dla nas, oczywiście jako dla chrześcijan, jako dla katolików, jest to zupełnie inna sytuacja, bo my patrzymy przez ten pryzmat, aczkolwiek wielu dzisiaj się z tym nie zgadza, uczonych, ale my nie idziemy drogą uczoności, tylko, tylko drogą duchowości, drogą słuchania słowa jako, jako egzystencjalnego słowa. I jako katolicy patrzymy przez pryzmat ojców Kościoła, którzy mówią, ale to już jest zapowiedź tego, że Bóg jest, kim Bóg jest, że Bóg się objawia po raz pierwszy jako Trójca, że to jest dialog wewnętrzny Pana Boga, dialog Ojca z Synem w Duchu Świętym, że to Bóg stwarza, Bóg trójjedyny, w Trójcy Świętej jedyny, yy, uczestniczy w, w stworzeniu świata. To, co święty Ireneusz w sposób kapitalny wyrazi, mówiąc, że, że Pan Bóg będzie stwarzał, Bóg Ojciec będzie stwarzał świat dwoma rękami. Jedną ręką, prawą ręką jest Syn, lewą ręką jest Duch Święty. To w Chrystusie Pan Bóg będzie lepił ten, ten świat materialny, będzie go kształtował i będzie tchnął Ducha Świętego w ten świat, będzie go ożywiał. To jest dzieło Trójcy Świętej i my już jako chrześcijanie wchodzimy w ten dialog, że my już widzimy tego Pana Boga, który jest Trójcą Świętą. Dlatego to jest tak ważne, że my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. I oczywiście różnie to można sobie tłumaczyć, że, że jesteśmy stworzeni jako, jako istoty myślące, jako istoty obdarzone duszą nieśmiertelną. Wszystko to jest prawda, jak najbardziej, ale ten tekst jak gdyby w tym, tym podstawowym przesłaniu mówi o tym, że, że my jesteśmy stworzeni na obraz Boga, czyli jesteśmy stworzeni do wspólnoty. Nikt z nas nie żyje dla siebie i nikt nie umiera dla siebie, powie święty Paweł. Jeśli żyjemy, żyjemy dla Pana. Jesteśmy stworzeni do wspólnoty, wspólnoty z Bogiem, ale ostatecznie też do wspólnoty z człowiekiem, że jesteśmy jako chrześcijanie na pewno powołani do tej wspólnoty na, na tym etapie duchowym, czyli do Kościoła. To jest nasze, nasze powołanie. Przez chrzest w tą wspólnotę zostaliśmy wszczepieni. Los drugiego, los mojego współbrata, tego kogoś obok mnie nie może mi być obojętny. Więc Bóg jest wspólnotą i my jesteśmy stworzeni do wspólnoty. Jesteśmy stworzeni, żeby tą wspólnotę przeżywać, żeby tą wspólnotę Boga też odbijać na zewnątrz. I teraz Pan Bóg kończy to dzieło.
stworzenia, mówiąc, że to wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. Tutaj się pojawia po raz drugi dobre w tym dniu szóstym na zakończenie dzieła całego stworzenia i to jest zarówno to bardzo dobre co do stworzenia jako takiego, a może, może być to tak też rozumiane, jak jest rozumiane, że to jest to dobre stworzenie, bardzo dobre stworzenie to jest człowiek. Też znowu taki, taki zabieg hebrajski, że to, co jest bardzo dobre, tow meot, bardzo dobre. Meot znaczy bardzo, ale to meot czytane od tyłu daje, daje słowo Adam. Adam to znaczy człowiek, nie konkretne imię, tylko człowiek jako człowiek, człowiek jako, jako osoba, że, że to jest bardzo dobre. Pan Bóg, patrząc na, na stworzenie każdego z nas, mówi zawsze to samo. To jest bardzo dobre. Patrząc na moje życie, ja mogę, mogę to życie zaprzepaścić, mogę, mogę to życie zniszczyć, ale od strony Pana Boga, dopóki żyję, mam to, to zapewnienie, że moje istnienie jest bardzo dobre. Co ja z nim zrobię, to jest właśnie pytanie. Bo Pan Bóg powiedział, uczyńmy człowieka na nasz obraz, na nasze podobieństwo, niech panuje. Rabini mówią, że to niech panuje wajerdu znaczy tyle, co rządzić. Człowiek jest stworzony do tego, żeby rządzić, panować ponad wszystko, ale to słowo wajerdu jednocześnie może znaczyć upadać, czyli dwa różne słowa, przeciwstawne więc słowa, rządzić albo upadać, panować albo upadać. I ten zabieg jest specjalnie tak stworzony, że człowiek jest jak gdyby w tej, w tej rozterce, w tej dychotomii, w tym, tej konieczności wyboru. Jeśli mogę być jak Bóg, jeśli będę z Panem Bogiem, jeśli wejdę w ten plan, który Pan Bóg zamierzył wobec mnie, będę rządził, będę panował nad wszystkim, nawet nad aniołami. To, co w Nowym Testamencie jest powiedziane, że kiedyś będziemy rządzić, sądzić aniołów, niesamowite słowa. Do, do jakiej godności Pan Bóg chce podnieść człowieka, to jest nasza wielkość, nasza godność jako ludzi, a jednocześnie jest, jest i ta możliwość, że możemy, możemy pójść w zupełnie innym kierunku, że możemy Upadać, możemy być najniżej z tego stworzenia, możemy się odłączyć wręcz od Pana Boga. To, jaki człowiek jest, na ile to będzie to meot, na ile człowiek będzie bardzo dobry, to jest już zależne w dużej mierze też od tej naszej decyzji, czy my przyjmiemy ten plan Boży, przyjmiemy opcję Pana Boga względem nas, czy też nie.